Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Z tej strony Urszula Olszewska. Ja właśnie dzwonię, bo dzwoniłam przed chwilą do Andrzeja Ciriklasa, pastora waszego, i on właśnie mnie straszył policją, że ja właśnie dzwonię do was, a właśnie są te telefony na internecie, żeby właśnie do was dzwonić, żeby właśnie rozmawiać o Chrystusie, Bogu prawdziwym, żeby ta prawda Chrystusowa nas łączyła.
No tak, to prawda, zgadza się. A w jakim celu pani dzwoni?
No właśnie dzwonię, bo chciałam się właśnie podzielić wiarą moją, którą właśnie mam w sercu w Chrystusa, że Chrystus właśnie przychodzi i Jego prawda i miłość będzie nas łączyła. I gdzie dwóch albo trzech właśnie teraz jest Chrystus pośród nas, gdy właśnie rozmawiamy o Bogu Chrystusie.
Mhm. Tak, to prawda. Ale wie pani co, w tym momencie jestem w pracy, także nie za bardzo mogę rozmawiać.
Mhm. No to niech brat zadzwoni wieczorem, to może byśmy tak trochę rozważyli Słowo Boże.
Ale wie pani co, na telefon to tak nie bardzo, zapraszam na grupę domową do nas. Albo jakąkolwiek inną grupę domową, gdzie pani będzie znajdowała się miejsce do prawdziwego rozwoju, poznania Słowa Bożego.
Aha, grupa domowa to jest jaka? Że na internecie tam trzeba wpisać?
Tam są na stronie HWE, na Facebooku, tam są wszystkie grupy, tam są wszystkie telefony grup domowych. Znaczy tam, no, tak, tam do biura i może pani.
Aha, na tej zasadzie. A w Rudzie Śląskiej jest jakiś zbór HWE?
Jest. I tam wszystko pani się dowie. Tam, tak, też tak.
Aha, jest też.
W Rudzie Śląskiej wiem, że tak.
Mhm, to bym musiała tam znaleźć, tak? Na te, co są te numery.
Tak. Tam jest jeden numer telefonu, pani wszystko się dowie po numer i tam wszystkie szczegóły, informacje pani tam zbiera.
Mhm. I to na tej grupie tak rozważacie Słowo Boże, tak?
Tak, rozważamy słowo.
I nie ma pastora.
No, wie pani co, <clears throat> prowadzimy jako liderzy prowadzimy jako liderzy grupę domową i wspólnie rozważamy Słowo Boże.
A lider to jest mniejszy od pastora.
No wie pani co, niech pani się najpierw zadzwoni tam do biura, ale nie jest pastorem, jest jedynie koordynatorem.
No, to takie trudne te słowa.
No, jest prowadzimy grupę domową, ale wie pani co, to w tym momencie nie mogę za bardzo rozmawiać, bo jestem w pracy w tym momencie.
Mhm. Mhm, dobrze, no to dziękuję i wszystkiego dobrego, miłej pracy, spokojnego dnia.
Dziękuję, dobrze.
Także tutaj mamy 8 werset, Mateusz 23, 8, ale wy nie pozwalajcie się nazwać koordynatory, lidery. Tak jest napisane, czy nie? Rabi, mistrzu, bo jeden jest tylko nauczyciel, jest jeden, wasz Chrystus. Ten, co apostoł Paweł się nawrócił, Dzieje apostolskie 9, 5 do 25. I Maria go urodziła, nie była jego matką, Bogu, Bogu rodzicom. A wy wszyscy jesteście braćmi. I tu jest siostra w Chrystusie, Kolosan 2, w Chrystusie, nie w HWE, placówka, domy kościelne, no to sekta, jak się chrzczą we wodach, to biada wam, biada wam, bo Chrystus prawdą każdego ochrzci. W swoim czasie Judasz miał prawdę i nie skorzystał, a wielka uczta, wieczerza jest, król posyła Chrystus, ale macie swoje handli, swoje interesy macie. Wesele wprawdzie jest gotowe, ale zaproszeni nie byli przygotowani. Nie mieli prawdy, ducha prawdy, Jana 14, 17, Rzymian 8, 9. Nie mieli ducha Chrystusowego, tylko mieli ducha HWE. HWE, Hałwa. No i podatki płacimy panu diabłowi, bo trzeba płacić, bo Cezara już nie ma, ale jest pan diabeł, Baliar. Także miał dwóch synów, idź pracuj w winnicy. Pójdę, nie poszedł. Drugi mówi, nie pójdę, poszedł. To który spełni wolę Bożą? Czyli z kanapy trzeba zejść. I jak Cyryka zakłada swoją mafię duchową w internecie, YouTube, niech wyjdzie do świadków Jehowy, bo wie, że oni są fałszywi, nie? Niech ratuje ich. Niech głosi Chrystusa, że jest Bogiem. Bo świadkowie nie wierzą, że On jest Bogiem. Bo dla nich jest Jehowa Bogiem. Ale my jeszcze Andrzeja Cyrykasa mówimy, że Chrystus jest i Ojcem jeszcze. Jest Bogiem, Ojcem naszym. Nauczycielem jednym prawdziwym i pasterzem Jana 10, 16, jeden prawdziwy. I mamy pieczątki błogosławieństwa siódmego anioła. Objawienie 11, 15. On nam objawił przyjście Chrystusa, czasy, pory. Także Chrystus jest najważniejszy. Chrystus ma aniołów. Mateusz 24, 31. Nie ma pastorów. Jego jarzmo jest lekkie, przyjemne, miłe. Ale trzeba po prawdzie i mieć troszkę odwagi, żeby się nie bać takich pastorów, księży, świadków Jehowy, adwentystów, baptystów, bo wszyscy straszą. Jak nie policją, to Armagedonem. Jak nie piekłem, to Babą Jagą. No. Pomachała. Także pieczątku siódmego anioła, objawienie 5.1, 7 pieczęci, tak? I te pieczątki coś znaczą. Ale pieczęć Ducha Prawdy, jak macie w sobie Efezjan 4:30, to nie zasmucajcie. Bo tylko Rzymian 8:9, kto nie ma ducha tego Chrystusa, co apostoł Paweł się nawrócił. Objawienie 14 rozdział, pierwszy werset. Na Syjonie Chrystus jako baranek jest królem na Syjonie. Baranek oddał życie, doskonałą krew i ciało, bez skazy. I jest Bogiem Ojcem dla rodzaju ludzkiego. I Stwórca, czy Ojciec Chrystusa, nigdy nie będzie Bogiem Ojcem. Dał własnego Syna za Ojca, za Boga, Nauczyciela, Zbawiciela. Jego słuchajcie. Mateusz 17:5. Kogo słuchamy, temu służymy. Jak słuchacie cyrykasów, kurylasów, pastorów wszelkiej maści, no to kogo słuchamy, temu służymy.
No to niech w zborach żony słuchają swych mężów, nie Cyryklasa.
No właśnie, a oni go słuchają jak pastora. I on nie zakłada zborów Chrystusowych, tylko zbory HWE, placówki. No a to czemu, jak Chrystus nas wybrał, tak samo jak apostoła Piotra, Pawła, a on nie chce z nami się połączyć w prawdzie dla Chrystusa? To nie jest nasza prawda.
Słuchają i pytają.
Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość. Kto brudy, niech nadal się brudzi, a kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość. Kto święty, niech nadal się uświęca. Czyli tutaj zapisani są w Księdze Życia Baranka ci, co pomarli, byli pomordowani dla prawdy Chrystusowej. Chrystus jako od tronu baranek posyła nam tutaj tą wodę żywota, Jana 4,14, co Samarytanko wierzyła i przemówiła, dzbanek zostawiła. I mamy przyjście, ale prawdy nie chcą słuchać, bo będziemy w nienawiści dla imienia prawdy sprawiedliwości Chrystusowej, ale kto wytrwa do końca. Anioł Bogdan mówi do was. Objawienie 12, 21, 2, 2, 12. 12 bram, to jestem jedną z 12 bram do nowego miasta Jeruzalem, bo apostołów 12 było baranka w 14. I te miasto już jest na ziemi, objawienie 21, 2, Efezjan 2, 6, objawienie 11, 12 i Hebrajczyków 11 rozdział, 12 werset. Jak gwiazdy na niebie, piasek morza. Gwiazda Bogdan, 1 z 12 gwiazd do was mówi, bo jak słońce, Jana 8, 12, Chrystus jest słońcem, światłością świata. Zobaczycie, chociaż jest zachmurane, to Chrystus jest dzień, bo jest zachmurany. Zasłona jest, ale wam spadnie zasłona i zobaczycie go w sumieniu. Mateusz 5, 22 i Mateusz 27 od 3 do 5. Judaszowe wyroki się zbliżają, bo sądy już się odbyły. Sądy Chrystusowe sądy. 2 Koryntian 5, 10. Wszyscy musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusowym i Chrystus wybiera przez waszą wiarę przed założeniem świata na skale, na Chrystusie, ale traktujcie Bogdana, czyli mnie jako anioła, jako Syna Bożego, Rzymian 8:19, jako ucznia jednego prawdziwego nauczyciela. I Urszulkę też szanujcie poważnie, bo to jest królowa, objawienie 5:10. A Chrystus Król ma prawo Objawienie 20 rozdział, 4 werset. To się zwoje są dodane, listy natchnione pisał apostoł Paweł, Piotr, Jakub. Ja jestem z 24 starszych i też Chrystus napisał te prawo, co tutaj wgrywamy, przeze mnie w duchu prawdy Jana 14, 17. Wiem, jak to wszystko się działo. 10 lat już byłem w Pismach Świętych, wykluczony po 6 latach od Świadków Jehowy Jana 16:2, bo Jana 16:2 Chrystus mi objawił, że mnie wyrzucą z synagogi pół roku wcześniej. I tak się stało. I Chrystus mnie wskrzesił. Jana 6:37, bo Chrystus nikogo precz nie wyrzuca. A Kurylas straszył Urszulkę policją, że ktoś tam zadzwoni na policję. Wczoraj byłem u Świadków Jehowy na Składowej 26 w Chorzowie i trzech wyszło muszkieterów w krawatach Świadków Jehowy. I mnie straszono policją. No ale nie wezwano, bo diabeł straszy, nie? Jak człowieka straszysz, to masz diabła, nie masz miłości doskonałej. Pierwszy Jana 4,18, bo kto się boi, nie wydoskonalił się w miłości. Powinieneś nam poświęcić chociaż 10 minut czasu. Jak ty z Urszulką nie potrafisz rozmawiać, tylko ją osądzasz, no to jesteś biednym człowiekiem. Bardzo biednym, chociaż bogatą, robisz biznes jak Rydzyk, bo tak coś teraz działasz. Chociaż masz może samochody i tamte inne rzeczy materialne. To duchowo, jak nie masz Chrystusa, nie masz nic. Bo katolicy mają tradycję trupa na krzyżu i mają też co roku Jezusek im się rodzi, czyli święto brzucha. I te tradycje zniosły słowo żywe, którym jest Chrystus. I prawdziwi czciciele Urszulka, Bogdan i Zbyszek, Ewangelia Jana 14, 4 rozdział od 4 do 24. Bo ani u Cyrykasa, ani na Jasnej Górze, ani w Brooklynie, w Orliku nie możecie wielbić Boga, bo Boga nie można zamknąć w tabernaku, na HWE placówce. Nie ma tam Boga, bo gdzie dwóch albo trzech wybranych. Chrystus objawi wam się w doskonałych rodzinach. Jak zacznie łączyć rodziny, moją połączy rodzinę. Ja w to wierzę, bo co Bóg złączył, to Cyrykas nie będzie rozbijał. Cyrykas Andrzejku, kochany, Kolosan 1:2 w Chrystusie, 2 Koryntian 5:17. Będziesz nowym stworzeniem. Jana 6:63. Chrystus w prawdzie cię ożywi, ale Jego czystej prawdzie, nie mojej. Bo zobacz. Aha, już kończymy. Katolicy, biuletyn od katolików Pana mają, tu zamknęli Boga w tym Eucharystii HS-ie, w tym monstrancji i ten Pan tu wpisany z grecki, Bóg pasterzy, opiekun stad, przedstawiony w postaci z nogami rogami kozła. W słowniku se sprawdź, masz Pana Jezusa, czy diabłowi służysz jako Cezarowi barbarzyńcy, tak? Bo król Izraela. Zamordowali króla nie na krzyżu, nie na palu, tylko na drzewie zielonym. I Chrystus, król zmartwychwstał. My mamy króla i Hebrajczyków, 12 rozdział od 22 do 29. Błogosławimy Andrzejka Cyrykasa i wszystkich błogosławimy.